Dobra.
Отказывайся, и все.
Odmawiaj i tyle.
Тут дохуя таких очень.
W chuj to jest takich bardzo dużo.
Ну и похер, и чем больше, тем лучше.
No i co z tego? Im więcej, tym lepiej.
Таня мне сейчас, знаешь, что рассказала?
Wiesz, co mi Tania teraz opowiedziała? Co?
Типа со стороны Белгорода, их же много наших, там и кяхты, и какие-то еще, и тальцы, видимо.
Niby ze strony Białogrodu, tam naszych dużo jest i kiachty i ktoś tam jeszcze.
Угу.
Aha.
Короче, их там много-много человек написали рапорта.
Dużo ich tam osób podpisali raporty.
Угу.
Aha.
Их, короче, погрузили в КамАЗы, типа мы везем вас в аэропорт, чтобы вас отправить домой.
Załadowali ich do kamazów, niby wieziemy was do tamtych, do lotniska, żeby wysłać was do domu.
Угу.
И в закрытых КамАЗах поперли в сторону Украины.
I w zamkniętych kamazach pojechali w stronę Ukrainy.
Они по дороге чухнули, начали прям выпрыгивать с машин.
Oni drogą uciekli, zaczęli wyskakiwać wprost z samochodów.
Потому что впереди колонны шел танк, и
Aha. Dlatego, że z przodu kolumny jechał czołg i z tyłu kolumny jechał czołg.
сзади колонны шел танк. Они чухнули, что что-то не то, и давай выпрыгивать
Oni uciekli, że oni zdali sobie sprawę, że coś w złą stronę ich wiozą i zaczęli wszyscy wyskakiwać z samochodu.
все из машины из этих. И стали стрелять там в воздух колонну.
I zaczęli strzelać tam do powietrza. Chris Barton, kolego Filipie, nie jestem trolem, po prostu obserwuję takie spostrzeżenie, spadam stąd, tu nawet nie można mieć własnego zdania, strasznie to tendencyjne, ale trzymam za was kciuki. No już, można tu mieć swoje zdanie, jeszcze jak, ale wiesz, przed chwilą był troll, który pisał coś o uchodźcach i tak dalej i dokładnie to samo napisał, więc myślałem, że to jest ten troll. Jak coś się obraziłem, to przepraszam. Po prostu takie rzeczy zazwyczaj jak ktoś pisze, to następna wiadomość przylatuje mi o Wołyniu i o tym, że ja osobiście tych Polaków tam zabijałem i coś jeszcze, nie? Także no niestety czasami kogoś mogę niesłusznie tutaj oskarżyć.
А кто-то успел или как они там сделали, не знаю, они начали, короче, позвонили родственникам.
A ktoś zdążył, albo coś oni tam zrobili, nie wiem, oni tu zadzwonili do rodziny, oni pobiegli wszyscy, ci, którzy, tych, których wieźli 15 kilometrów, oni tam biegli, aha.
Они, короче, побежали все в сторону, с которой их везли. 15 километров они, говорит, там бежали. И пока бежали, пока что, родственникам кто-то успел звонить, говорит
I jak biegli do rodziny, ktoś tam zdążył zadzwonić i powiedzieć, krzyczał, że biegnijcie do prokuratora, tak a tak, piszcie szybciej te oświadczenia.
и кричал, что бегите в прокуратуру, так и так, пишите быстрее все заявления. Это, короче, получается, Сашиной мамы, знакомая у нее там сын.
To była Sasza mama i znajoma, u niej tam syn.
Это она вот рассказывала.
To ona to opowiadała.
И их там держали несколько дней, как пленных.
I ich tam trzymali przez kilka dni jak jeńców.
Ну, а когда, короче, пошла шумиха,
A gdy zrobiło się głośno,
чё к Начали разбираться.
Co do czego
Они просто сказали, мы повезли их в ремонтные работы проводить
zaczęli ogarniać, no to powiedzieli, że powieźli ich na prace remontowe, że
расчистку, типа ЛНР.
niby na rozczystku ich powieźli czyścić URL i teraz my teraz tak kurwa też zaczniemy robić,
Ну и сейчас мы тоже так же начнем делать нахуй. Если вас ничего не будут выгонять. Уже движ пошел.
jak nic nie będzie. Już zaczęło ruszać. Co zaczęło ruszać?
Ну, то, что это везде пишем.
No, że wszędzie piszemy
Короче, получается, пишем Цыгенову, пишем в Министерство обороны и военную прокуратуру.
do Siginowa, piszemy do Ministerstwa Obrony i do prokuratora wojennego.